No cóż, mają, naśladują Jaruzelskiego. <clears throat> Za mało socjalizmu, prawda? Błędem socjalizmu jest zbyt mała ilość socjalizmu. No i, i ci powtarzają po prostu to samo na wszystkie problemy biurokracji europejskiej. <clears throat> Trzeba więcej biurokracji, trzeba więcej Europy. Więc, ale to było, to było, można powiedzieć, oczywiste i można się było to spodziewać, bo jakkolwiek przy pełnym braku informacji, do czego osiemdziesiąt procent Polaków parło, prawda, z zaprzeczeniem wszystkich, no przede wszystkim z wyłączeniem myślenia, to mimo tego braku informacji było wiadomo, jest to dajcie nam paluszek, my już za łeb was weźmiemy powoli, powoli was za łeb weźmiemy. I to było przy podstawach no, tego, co się można było Unii dowiedzieć w Polsce, było absolutnie wyraźne, że to jest postępujący i wszystkie działania następnie Unii, ogólnie mówiąc, wskazywały na to, że jest to, że jest to pogłębiający się proces niszczenia państw narodowych, niszczenia również poczucia narodowego i poczucia przynależności w, w społe- opanowanych społeczeństwach. <clears throat> No, potem była konstytucja odrzucona, chwała Bogu. No i, i to, i to napotkało, napotkało opór społeczny. No i tego ukoronowaniem, ukoronowali to Anglicy, prawda? Jako jedni z niewielu monarchistów ukoronowali y, ten proces, ale ten proces dalej przebiega. I, i w tej chwili, no ja się z, tutaj, można powiedzieć, z Waszczykowskim zgadzam, że jest to program roz, roz, rozmontowania Unii.
Dziękuję bardzo.